Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Magda. Dzisiaj znów Stardew Valley i znów kawalerowie i panny do wzięcia. Tak więc nie przedłużając, maszyna losowania jest pusta, następuje zwolnienie blokady i dzisiejszym zwycięzcą jest Eliot. Gratulacje! No ja Wam mówię, mam jakieś szczęście do facetów. Któż mógłby mi się oprzeć? Tak więc przedostatni kawaler wypada z puli i mam nadzieję, że za miesiąc, chyba że jakimś cudem ankietę zwycięży inny temat. Głosujcie, ankieta jest oczywiście w opisie. No, to mam nadzieję, że wtedy zwycięży w końcu jakaś babeczka. Tak czy siak Eliot. Rzuca się trochę w oczy. Jest wyniosły, ma długie, piękne włosy, których pozazdrościłaby mu niejedna dziewczyna. Eliot mieszka w małej drewnianej chatce na plaży. Jest pisarzem, romantykiem i zapatrzonym w siebie narcyzem. Zaczynajmy. Eliot wprawdzie jest pisarzem, ale gdy zaczynamy rozgrywkę, dopiero aspiruje do miana wziętego lub popularnego pisarza, który napisał jakąkolwiek książkę. Eliot ma dwoje przyjaciół. Williego, który jest jego sąsiadem, więc w pewnym stopniu nasz biedny rybak jest skazany na Elusia. Jego przyjaciółką zaś jest Lia, z którą tańczy na Flower Dance. Łączy ich nie tylko długość włosów oraz ich kolor, ale też dusza artysty, bowiem Lia jest rzeźbiarką. Eliot ma urodziny piątego dnia jesieni. Jego ulubione prezenty to ciasteczka krabowe, kacze pióro, homar, granat, tusz kałamarnicy oraz zupa Tomka. Nic nie wiadomo o rodzinie Eliota, poza tym, że nie za bardzo za nią przepada. Więc pewnie jakąś rodzinę ma lub miał, biorąc pod uwagę, że żyje, więc ktoś go kiedyś musiał urodzić. I standardowo, wraz z budowaniem więzi z Eliotem odblokujemy kolejne eventy. Pierwszy z nich zobaczymy już, kiedy Eliot polubi nas tak na dwa serduszka. Kiedy mamy z nim dwa serduszka, odblokowujemy również możliwość wejścia do jego chatki, gdzie w sumie przebywa większość czasu. Jest to więc dość kluczowe, aby bardziej zaprzyjaźnić się z Eliotem. Więc kiedy wejdziemy tam, wtedy kiedy Eliot akurat będzie w środku, bohater tego odcinka przywita nas oficjalnie w swojej skromnej chatce. Pokaże nam biurko, przy którym, jak twierdzi, spędza większość czasu pisząc powieść. Słabo jednak mu to idzie, bo wciąż nie jest pewien nawet, jaki rodzaj literatury chce uprawiać. Jednak zanim poprosi nas o pomoc, w tym obiektywnie patrząc bardzo kluczowym wyborze, Uracza nas kwiecistym pierdololo o tym, jak to zawsze chciał być pisarzem, jak docenia samotne życie artysty, że go w domu nie doceniali, że mu mówili, że nie zostanie dobrym pisarzem. W sumie wychodzi na to, że przedstawili mu dość sensowną perspektywę, że na jednego pisarza, który odniósł sukces, jest 1000 takich, którym się nie powiodło. No i patrząc po domu Eliota, mieli rację. Wracając do tematu. Eliot pyta nas, jaki rodzaj literatury lubimy. Każdy wybór jest dobry, jeśli chodzi o relacje Eliot gracz, ale warunkuje to, jaka książka powstanie pod piórem naszego bohatera. Do wyboru mamy tajemnicę, romans i science fiction. Później Eliot poprosi nas o opiekę nad swoją różą. No normalnie mały książę. Drugi event to 4 serduszka. Odbywa się w knajpie u Gasa od 15 do 22. Spotkamy tam sporo mieszkańców wioski, a Gus obieca, że zaraz weźmie od nas zamówienie. Kurczę, odkąd obejrzałam Breaking Bad, to Gus i jego knajpa dość ciekawie mi się kojarzy. Wtedy wkracza Eliot i oczywiście przez nikogo nie pytany zaczyna uprawiać swoje krasomóstwo i mówi nam, że przez 8 godzin pisał. Jednak mimo wszystko z przybycia Eliota mamy jakiś profit, bo zamawia nam piwko, a jeśli jesteśmy dziewczyną, to wino. El proponuje wzniesienie toastu. Ten za Pelican Town i przyjaźń przypadnie mu do gustu. Ale jeśli zaproponujemy wypicie za swoje własne zdrowie albo porażkę Eliota, to się obrazi. Cutscenka kończy się wypiciem toastu. Trzecia cutscenka to 6 serduszek. Odbywa się w domku Eliota wtedy, kiedy on tam się znajduje. Eliot plumka sobie radośnie na pianinie. Gdy podchodzimy, Eliot mówi, że domyślał się, że ktoś wszedł. No cóż, w takiej chatce drzwi raczej nie są cichutkie, więc brawa Eliot, rządzisz. Przejmujemy inicjatywę i albo chwalimy Eliota, albo pytamy, jak długo już gra. Obie kwestie są pozytywne. Eliot odpowie nam, że lubi grać, chociaż nie jest za dobry. Później zacznie mówić o swoim ulubionym temacie, czyli o sobie. Mówi, że cały dzień ciężko harował przy książce i że to już go doprowadza do szału. Że okazjonalne granie to jest jedyna rozrywka, na którą sobie pozwala. Ma bardzo dużo pracy, a pieniędzy coraz mniej. Mówi, że czasem myśli, żeby chrzanić to wszystko i zostać farmerem. Na co my możemy mu odpowiedzieć, że życie farmera też jest ciężkie, albo zaprosić go do życia na naszej farmie, no i pomoc. Przy tej pierwszej opcji przeprosi za bycie niedelikatnym, przy tej drugiej będzie zaskoczony, ale odmówi nam, mówiąc, że musi dokończyć swoją książkę. Eliot przeprasza nas też za swoje narzekanie. Mówi, że czuje taką potrzebę raz na jakiś czas. Gdy uzyskamy 8 serduszek znajomości z Eliotem, dostaniemy od niego list, w którym zaprasza nas na odczyt swojej książki. Ów odczyt odbywa się w bibliotece od godziny 13 do 19. Okazuje się, że Elliotowi jakimś cudem faktycznie udało się ukończyć książkę i właśnie odbywa się jego pierwszy odczyt. Przyszli wszyscy mieszkańcy miasteczka. Eliot cieszy się z naszego przybycia i mówi, że teraz czuje się, jakby miał ogromny ciężar zdjęty z jego ramion. Eliot zapowiada, że będzie zaczynał. Skupia na sobie uwagę wszystkich obecnych i zaczyna mówić na swój ulubiony temat, czyli o sobie. O tym, jak to chciał zawsze zostać pisarzem, no i jak to przeprowadził się z domu rodzinnego do Stardew Valley, jak tu ładnie i tak dalej. Przechodzi w końcu do sedna i zaczyna czytać książkę. I w zależności od tego, co mu podpowiedzieliśmy, dostajemy albo Niebieską Wieżę, książkę tajemniczą o surrealistycznej, dystopijnej przyszłości, albo Karmelową Stację, romans opowiadający o uczuciu stewardesy kolejowej i kolejowego architekta. Mamy też nowelę Powstanie i upadek planety Yazoo. Powieść sci-fi o losach, no nie domyślicie się, planety Yazoo. Odczyt się kończy. Zwróćcie uwagę na ilość gości, którzy pozostali. Mimo wszystko Eliot jest zadowolony. Pyta, jak nam się podobała jego książka. Nasza postać jest wyraźnie ukontentowana, więc Eliot cieszy się jeszcze bardziej. Eliot wyznaje, że cieszy się, że nam się podobało, bo to właśnie na naszym guście literackim zbudował swoją książkę i że swoje dzieło zadedykował właśnie graczowi. Kolejny event to 10 serduszek. Musimy się udać na plażę od 7 rano do 13. W słoneczny, niedeszczowy dzień. Eliot czeka na nas przy łódce. Mówi, że sam ją naprawił. Zaprasza nas w dziewiczy rejs. W sumie, skoro musiał tę łódkę naprawiać, to raczej nie jest jej dziewiczy rejs. Musiała być wcześniej użytkowana. No ale co tam. Możemy odmówić, ale wtedy cutscenka się kończy. Jeśli więc chcemy obejrzeć całą, to musimy się zgodzić na to narażanie życia. Gdy już wypływamy na pełne morze, Eliot zaczyna opowiadać o swojej książce. O tym, że nie jest bestsellerem, ale niektórzy krytycy ją chwalą. I że nigdy by nie ukończył swojej książki bez naszego moralnego wsparcia. Potem jednak zmienia zdanie i mówi, że w sumie i tak by ją ukończył, ale mimo wszystko jest wdzięczny za okazane wsparcie. Później, pewnie po raz pierwszy w jego życiu, brakuje mu słów i zaczyna się plątać. Mówi, że już nie widzi nas jako swojego przyjaciela. Na nasze zdziwienie poprawia się i mówi, że nie chce się od nas odcinać, a raczej wręcz przeciwnie. Przysiada się do nas, a my zaczynamy się trząść jak osika. Pyta nas dlaczego. Jeśli odpowiemy, że z radości, to on się bardzo ucieszy. Odpływając powie, że dolina w końcu wygląda jak dom. Później już tylko ślub i event z okazji 14 serduszek. Aby rozpocząć event, musimy wyjść z domu pomiędzy 5 rano a 15 po południu. Eliot będzie stał na werandzie i czytał list, w którym znajdują się według niego ekscytujące wieści. Okazuje się, że nasz bohater został zaproszony na serię odczytów swojej książki. Eliot obwieszcza, że nie będzie go w domu przez tydzień. Nieważne co odpowiemy, Eliot wybierze się na swoje tournée.
Obiecując, że będzie do nas codziennie pisał. No cóż, czego innego mogliśmy się spodziewać. Następnego dnia Eliot faktycznie wyjeżdża i codziennie będziemy otrzymywać długie listy z opisem jego przygody. W jakich był miejscach, co czuł, jak tęsknił za domem. Po tygodniu Eliot wraca. Wita nas cutscenka, gdy stoi nad naszym łóżkiem. Gdy się budzimy, Eliot mówi, że bardzo cieszy się, że jest w domu, że bardzo tęsknił za domem i że zamierza wrócić do swojego starego rozkładu dnia. No i to tyle o Elliocie. W sumie nawet lubię jego postać w taki ironiczny sposób. Widzę u niego część swoich wad, szczególnie to gadulstwo o sobie, więc no cóż, taka moja bratnia dusza, pewnie byśmy się polubili. Eliot to świetny przykład przerostu formy nad treścią, ale mimo wszystko jakimś cudem swoją ciężką pracą był w stanie wypracować sukces. El jest też postacią jak do tej pory chyba najmniej skomplikowaną i najmniej dojrzewającą w czasie budowania relacji. Napiszcie mi, moi kochani, co wy o nim sądzicie. Czy wybraliście go może na męża? Z mojej strony to wszystko. Dziękuję wam za uwagę. Wpadajcie na moje społecznościówki. Linki znajdziecie w opisie. Do zobaczenia już niedługo. Pa, pa i cześć.